A nie było klaps. Dzień dobry. Nazywam się Tomasz Rubik. Mam 53, no właściwie to 54 lata, bo urodziłem się w 71 roku, 10 czerwca. Było Boże Ciało, czwartek, a nie zostałem na szczęście księdzem. Piszę do Państwa, właściwie to kręcimy ten film do Państwa. Chciałbym trafić do Was. Dlaczego? Kocham kino, kocham seriale. I udało mi się przejść kilkanaście razy fantastyczną przygodę. Najpierw zagrałem w filmie Zakopanym. Jaki to był tytuł? Odpowiedz mi.
Dżentelmeni.
Niebezpieczni dżentelmeni. Dziękuję, Agnieszko. Potem grałem w Detektywie Forst. Grałem też w Rojście. Ale może się przejdziemy tam dalej. Grałem w Rojście. No i co? Ostatnio w trzecim sezonie Fundacji oraz Fantastyczna przygoda ponownie z MKM Studio. Grałem w Chopin Chopin. Co o mnie? Przez właściwie większość mojego życia to handel, czyli obsługa turystów w tej chwili, dawniej klientów. Czemu turystów? Bo po 50 latach przeprowadziliśmy się do tak wspaniałej miejscowości na końcu świata. Jesteśmy w Rycerce Górnej, Beskid Żywiecki. Jest tu wspaniale i tu z Agnieszką, moją partnerką, prowadzimy Zagrodę Komakowo. Taką fajną, małą działalność gastronomię na końcu świata. Już od 4 sezonów. Ale kochamy film, kochamy, tak jak mówiłem, seriale. A oprócz tego ja uwielbiam fotografować. Moją pasją jest fotografia. I lubię robić zdjęcia, szczególnie w tak fajnej naturze jak tutaj. Co jeszcze mógłbym dodać od siebie? Jestem bardzo otwartym człowiekiem. Lubię inteligentny humor, który podobno też mam. Nie wiem. Czas sprawdzić. I kocham muzykę. Gram na bębnach, kiedyś na perkusji, tylko na bębnach gram palcami, nie dłońmi. No ale kiedyś postanowiliśmy zrobić ten krok i przenieść się w góry całkowicie. Od tego czasu zapuszczam włosy. Nie ukrywam, że chyba się w tym lepiej czuję, bo jak byłem dyrektorem hipermarketu w Tesco, to byłem krótko obcięty, właściwie na 1 milimetr. Teraz sobie żyjemy tutaj i co? Jest to fantastycznie. Nasza miejscowość to jest 600 mieszkańców.
Cudownych ludzi, cudownie nastawionych do ludzi, no właściwie do wszystkich. No i jakby się udało, to chciałbym nawet reklamować tą miejscowość. Może kiedyś by się tu udało jakąś ekipę ściągnąć filmową, ale fajnie by było znowu zagrać, czy może w jakimś serialu, czy może w filmie, a nawet w jakimś fajnym teledysku, czy reklamie. Teraz kończy nam się sezon, więc mamy dużo czasu, żeby móc sobie zagrać. Mam tutaj też sąsiada, który też grał w kilku fajnych serialach i filmach. No i tak samo teraz z Agnieszką, która to kręci. Graliśmy w kilku filmach i serialach razem. Myślę, że to by była fajna rzecz. Jeżeli coś skłoniło Państwa, żeby zadzwonić do mnie albo skontaktować się, będę bardzo wdzięczny. A na razie pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że kiedyś do zobaczenia.